Historia jednego obiektu. Witajcie! W dzisiejszym odcinku opowiem o tradycji parzenia herbaty przy użyciu samowara. Samowar to metalowe duże naczynie przeznaczone do przygotowywania wody oraz przygotowywania herbaty, charakterystyczne dla takich krajów jak Rosja czy Iran. Samowary pojawiły się w XVIII wieku i początkowo, jak każda nowinka techniczna, były bardzo drogie. Z czasem jednak zaczęły tanieć i pod koniec XIX wieku były obecne niemal w każdym domu, do którego docierała kultura rosyjska. Samowary mogły być mniej lub bardziej ozdobne, a ich dekoracje zmieniały się według aktualnie panującej mody. W domach mogło znajdować się nawet kilka samowarów. Pierwszy, najbardziej dekoracyjny i okazały, był używany podczas wizyt gości. Drugi, mniej ozdobny, był używany przez domowników na co dzień. A trzeci, największy i najmniej dekoracyjny, był używany do celów gospodarczych, do przygotowywania wody. Tradycyjne picie herbaty z samowara było rytuałem celebrowanym w gronie rodzinnym i w gronie bliskich osób. Wszyscy domownicy i goście siedzieli przy stole. Herbatę przygotowywała pani domu albo najstarsza córka. Ceremoniał przygotowywania herbaty z samowara trwał dość długo, ale przecież w spotkaniach towarzyskich nikt się z czasem nie liczy. Najpierw należało rozpalić palenisko. W tym celu wkładano do wnętrza rury węgiel drzewny. Ci biedniejsi użytkownicy stosowali szyszki albo patyki. Kiedy ogień już się palił i palenisko było gorące, wlewano do zbiornika wodę. Czekano, aż się zaparzy. Samowar stawiano na metalowej tacy, nie tylko ze względów dekoracyjnych, a dlatego, że popiół z paleniska mógł się przedostać na spód. W międzyczasie przygotowywano esencję. Do czajniczka wsypywano liście czarnej herbaty i zalewano je wrzątkiem. W ten sposób powstawała esencja, czyli zawarka. Ten czajniczek stawiano na koronie, czyli na szczycie komina, po to, aby esencja była cały czas ciepła. Przygotowaną w czajniczku esencję wlewano do filiżanek lub do szklanek, a potem dolewano do niej przygotowaną wodę. Żeby się nie poparzyć, szklanki wkładano w specjalne koszyczki, tak zwane podstakanniki. Gorzką herbatę pito z konfiturami, z miodem albo z kawałkami cukru. Ale uwaga, tych słodkości nie dodawano do filiżanki lub szklanki, tylko wkładano je bezpośrednio do buzi i wtedy pito gorzką herbatę. Czasy świetności samowarów skończyły się wraz z wybuchem I wojny światowej, kiedy znaczna ich część została zarekwirowana i przetopiona na potrzeby wojska.
Samowar z naszej kolekcji został wyprodukowany na przełomie XIX i XX wieku w rosyjskim mieście Tuła, znanym z licznych i znanych na całym świecie fabryk samowarów. Jeśli chcecie zobaczyć z bliska prezentowany samowar, to zapraszamy Was do Centralnego Muzeum Włókiennictwa, do Łódzkiego Parku Kultury Miejskiej, do Domu Państwa Benichów.